No cześć! Próbowałem napisać jakiś porywający wstęp do tego odcinka, ale wszystko brzmiało mi tak patetycznie, że w końcu się poddałem. Dlatego bez zbędnego przedłużania w dzisiejszym odcinku zajmiemy się tym elementem muzyki, który w dużej mierze jest odpowiedzialny za nasz wybór, ale chyba nie do końca jest przez nas doceniany. Innymi słowy okładki, czyli małe dzieła sztuki. Ja jestem Halkile. Zapraszam. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku tego pseudodziennikarskiego cyrku muzycznego. Pierwotnym założeniem tego odcinka było to, by powstał przy Waszym udziale. Tak, właśnie przy Waszym udziale. No ale pytanie, które zadałem na social mediach, dostało aż dwie odpowiedzi, składające się łącznie z 8 słów. Także no, daliście dupy i nie będzie Was w napisach końcowych. Może następnym razem. Okładka to dla nas niby coś oczywistego, nieodłączny element muzyki i coś, na czym przyjemnie zawiesić oko. Pełni ona także szereg funkcji, o których właśnie teraz sobie powiemy. Ochronna. Pierwotna i podstawowa funkcja. Tyczy się to bardziej kopii fizycznych, które co prawda w przypadku CD-ków przechodzą powoli do lamusa, ale wciąż sprawdza się w przypadku powracających winyli. Ma chronić krążek przed różnego rodzaju uszkodzeniami fizycznymi, znacznie ułatwia transport oraz przechowywanie. Reklamowa i informacyjna. Wrzucam jako jedną kategorię, bo ściśle się ze sobą łączą. Ma przede wszystkim nakłonić do sięgnięcia po ten konkretny krążek. Dlatego, że okładka jest pierwszą rzeczą, z jaką mamy styczność przeglądając regały z płytami, czy też scrollując różnego rodzaju aukcje bądź playlisty, etc. Bądźmy szczerzy, prędzej sięgniecie po coś z taką okładką, czy może z taką? Istotną rolę odgrywa tutaj nie tylko sam art, ale także nazwa wykonawcy czy samego albumu, a także czcionka, jaka wytwórnia to wypuszcza, bądź spis utworów. Informacyjna wymaga od nas lekkiego ruszenia mózgownicą i minimalnej znajomości kultury. Ma nam określić, w jakim stylu porusza się wykonawca, przez co łatwiej będzie nam zdecydować, czy to coś dla nas, czy jednak nie do końca. Artystyczna, czyli zawierająca wysokie walory, no artystyczne. Może nawiązywać do istniejących dzieł sztuki lub adaptować je w pewnym stopniu. Mogą również być tak wymuskane i wykokszone pod względem artyzmu, że same zostaną uznane za dzieła sztuki, które zapiszą się grubymi zgłoskami w historii popkultury. No i ostatnia, czyli kamuflująca w mniej bądź bardziej subtelny sposób to, co mamy do przekazania. Przydatna, jeżeli chcecie puścić oko do ludzi siedzących w danym temacie, dowalić komuś, ale niedosłownie, albo uniknąć pozwu, który na pewno byście dostali. Jakby nie patrzeć, każda z nich jest składową tej jednej najważniejszej, czyli reklamowej. No bo patrząc na okładkę od razu możecie poczuć ducha albumu, który reprezentuje, a także zatopić się trochę w jego świecie, zanim jeszcze go włączycie. Innymi słowy, mechanizm jest dość prosty. Im ciekawsza okładka i bardziej zachęcająca, tym większe prawdopodobieństwo, że po dany album sięgniecie.
Okładki, jakie znamy dzisiaj, to stosunkowo młody koncept, a sama idea nie ma nawet 100 lat. Co prawda same nośniki fizyczne nie są dużo starsze, bo tylko 63 lata, ale skupmy się na temacie, okej? Generalnie pierwsze okładki były kawałkiem papierowej bądź kartonowej koperty z nadrukowanym tytułem tego, co zawiera sam krążek. Oczywiście zdarzało się, że na opakowaniu były jeszcze nadrukowane jakieś nuty, jakieś kwiaty czy inne chwasty, no ale generalnie...
Boring!
Dlaczego tak? Ano z powodu niezawodnego instynktu wytwórni, który twierdził, że ludzie kupują po prostu to, co jest na nośniku i nieważne, w co jest pakowany. If they only knew. Alex Steinweiss. Nazwisko tak wielkie i tak bardzo będące synonimem okładek, jakie dzisiaj znamy, że kompletnie nic mi nie mówi. Czemu więc jest taki wyjątkowy? Ano dlatego, że był pierwszym dyrektorem artystycznym Columbia Records. Syn imigrantów, jak większość Amerykanów. Matka była krawcową i pochodziła ze stolicy Łotwy, czyli Rygi, a ojciec parał się projektowaniem butów w Warszawie. Nie będzie niczym dziwnym, że i on miał smykałkę do projektowania, co zauważyli rodzice i zafundowali mu solidną edukację plastyczną. Przez kilka lat pracował jako grafik w agencji reklamowej, a w 1938 został pierwszym dyrektorem artystycznym Columbia Records. Brzmi fajnie i jak praca marzeń, ale nic z tych rzeczy. Z nazwy stanowiska być może wybrzmiewa jakaś dostojność oraz prestiż, ale prawda jest taka, że był dyrektorem samego siebie. Nie miał pod sobą absolutnie nikogo i wszystkie prace wykonywał ręcznie gdzieś na biurku w kącie magazynu. Po kilku zleceniach poszedł do szefostwa ze swoim pomysłem na urozmaicenie okładek, a rozmowa przebiegała mniej więcej tak.
No ale jak to upiększenie okładek? A po co to? Na co komu to potrzebne?
Panowie, serio, zaufajcie mi, to będzie cios jak szmata.
Panie, przecież to są tylko dodatkowe koszty, a my i tak do tego interesu dokładamy.
W końcu jednak zgredy z wytwórni się zlitowały i pozwoliły mu przygotować kilka projektów. Pierwszą, jaką stworzył, był dla duetu Rodgers and Hart, a sam album to Musical Comedy Hits. Po okładce z 1939 można było się spodziewać czegoś pokroju obrazków z pocztówek czy filmów, ale musicie przyznać, że nawet dziś się broni. Jest to pierwszy przykład ukrytej informacji w obrazie, no bo co sugeruje okładka? To, że puszczając sobie ten album poczujecie się, jakbyście byli właśnie na tym konkretnym koncercie. Jak na tamte czasy to był taki cios, że sprzedaż tego konkretnego albumu wzrosła o 1000%. 1000%! Czaicie to w ogóle? Takim sposobem z dnia na dzień Steinweiss stał się ważną personą, a każdy album w niedługim czasie miał być promowany odpowiednią grafiką. Po jakimś czasie zrezygnował z pracy w branży muzycznej, a jego następcy, jak na przykład Jim Flora czy Reid Miles, byli znani przede wszystkim z jazzowych wydawnictw, do których jeden stworzył radośniejszą paletę barw, a drugi nadawał im znacznie poważniejszego tonu. Bob Cato wprowadził natomiast model promujący przede wszystkim artystę, nie samą muzykę. Można powiedzieć, że wręcz taśmowo wydawał okładki ze zdjęciami wykonawców na pierwszym planie.
W latach 60. nastąpiła rebelia artystyczna i ożywienie w temacie okładek, bo każdy, a przynajmniej większość artystów chciała mieć wpływ na to, co się na nich znajduje. Oczywiście były też z tego tytułu problemy, bo okładka mogła być zbyt kontrowersyjna, czy skandaliczna, by ją upubliczniać, albo na tyle paskudna, że mogła się podobać tylko wykonawcy. Jakość okładek spadała, a przyczynę można zilustrować w prosty sposób. No jak myślisz, czego tu brakuje? No nie wiem. Talentu? Sytuację oczywiście wykorzystali starzy wyjadacze, jak wspomniany wcześniej Bob Cato, którzy zaczęli projektować na własną rękę, a także powstały pierwsze studia graficzne zajmujące się okładkami, jak na przykład Hipgnosis, Hipnozis, no Hipgnosis przez G. Kolejne zmiany wymusiła popularyzacja teledysków oraz pojawienie się MTV, które przejęły funkcję reklamową. Wtedy okładki tak naprawdę zyskały to, z czego znamy je dzisiaj, czyli własne życie. Zaczęły opowiadać własną historię, budować wyobrażenia oraz klimat tego, co skrywa krążek, co o wiele bardziej potęguje imersyjność materiału. Każdy nośnik fizyczny ma inną przestrzeń do zagospodarowania. Największymi połaciami dysponują oczywiście winyle, bo jest to aż 12 cali na ilustrację, czyli około 30,5 cm. Całkiem sporo i można pobawić się w bardzo szczegółowy obrazek bez utraty widoczności każdego elementu. Najpowszechniejszym nośnikiem są oczywiście płyty CD, które również mają 12, ale centymetrów. Jest to znacznie mniejsza powierzchnia, co nie oznacza, że okładki koniecznie muszą być prostsze i mniej szczegółowe. Oczywiście wszystko jest na mniejszą skalę, a sama okładka została zredukowana do roli wkładki czy części książeczki w plastikowym opakowaniu. Co jednak daje spore pole do zagospodarowania i popisu. Najczęściej pojawiają się w niej pozowane zdjęcia albo te z koncertu, teksty utworów czy informacje, kto je komponował. Najcięższym przypadkiem są kasety magnetofonowe, bo pudełka są naprawdę małe, a co za tym idzie, no ciężko poszaleć. Przez co okładki są raczej prostsze i przybierają postać wkładek do pudełka. Okładki jak większość rzeczy mogą zachwycać, szokować, wzbudzać niesmak bądź podziw. W każdym razie wywoływać sporo emocji. Oczywiście tak się jakimś przypadkiem złożyło, że mam listę okładek, które takowe budzą i sobie o nich właśnie powiemy. Fajna okładka, co nie? Taka hinduska. Well, ale wytwórnia Osmosis dostała za nią pozew! Cała afera rozchodzi się o boginię Shivę, która siedzi sobie na tygrysie. Grafika została wykorzystana bez pozwolenia autora książki, którą otrzymał wokalista grupy Mika Lutien. Ku mojemu zdziwieniu nie było w tym żadnej religijnej agendy. Oto zwykły pozew o prawa autorskie. Wszystko zakończyło się ugodą sądową, a album otrzymał alternatywną wersję okładki. Weszliście kiedyś komuś do pokoju, jak się akurat przebierał? Albo powiedzieliście o szefie, że jest chujem, a on stanął akurat obok was? Nawet jeśli to i tak nie macie gorszego timingu niż Slayer, który wydał swój 9. album 11 września 2001 roku. Oficjalna wersja wydarzeń głosi, że był to atak na tle fundamentalizmu religijnego. No i z tego powodu kontrowersje wokół samego albumu narosły jeszcze bardziej, no bo mamy Biblię, która nie jest w najlepszym stanie. Trochę krwi, gwoździe wbite tak, że wygląda jak pentagram. Do tego wszystkiego wypalone w niej jest logo zespołu oraz sam tytuł God Hates Us All. No trochę ludzi miało z tym problem. Dlatego album dostał alternatywną wersję okładki, która jest już no chyba bardziej do przyjęcia przez ogół. Na szczęście ja mam tą oryginalną. Zespół, którego nie spodziewałem się umieścić na takiej liście, bo jest raczej kojarzony z dość popowym wydźwiękiem. Nadal nie rozumiem, jak czwórka chłopaczków wyglądających jak protonerdy zdecydowała się na takiego typu okładkę. Co to się stanęło? Nie wiem jak dla was, ale jak dla mnie poza faktem, że stworzyli ponadczasową muzykę, no to z wyglądu byli zazwyczaj tacy... no, kojarzyli mi się z taką pizdusiowatością? A tu taka niespodzianka. Oczywiście okładka została zmieniona na inną, bo to były lata 60. i raczej by to nie przeszło. Zresztą nawet dzisiaj jest problem, żeby niektóre okładki przechodziły. Jedna z najpopularniejszych okładek w historii muzyki, o której niedawno znów było głośno, bo odtwórca roli właśnie na tym zdjęciu pozwał jej twórców o promowanie dzieciofilii oraz zażądał niebotycznie wysokiego odszkodowania za straty moralne. Typowa zagrywka, która pod płaszczykiem moralności oraz walki o zasady, a także zasłaniają się dobra dziecka, kryje tylko jeden znany nam bardzo dobrze fakt, czyli to, że chcesz sobie uszknąć od kogoś trochę kasy. Wszelkie głosy oburzenia oraz nadinterpretacji chciałbym podsumować zdaniem wypowiedzianym przez Kurta Cobaina, który na pomysł, by zasłonić te ledwie widoczne genitalia dziecka czarnym paskiem, cenzurą jakąś, skwitował to jednym warunkiem, a brzmiał on tak, że na tym czarnym pasku będzie widniał napis: jeżeli cię to oburza, to znaczy, że jesteś skrytym pedo. No niby wszystko jest w porządku, bo do czego by się tu przyczepić? No co, jest jabłko, jest...
Wąż rzeczny, tu dudu tu dudu.
Nie bardzo wiem, co można tutaj wymyślić. Obraza uczuć religijnych? Nah, to nie Polska. Dobra, to zrobimy sobie szybką grę. Popatrzcie sobie na tę okładkę i powiedzcie mi, co wam tutaj nie pasuje. Mała podpowiedź, przyjrzyjcie się jęzorowi węża. Już? Widzicie? Wybornie, przejdźmy dalej. Scorpions przez długi czas raczej nie kojarzyli się z tekstami wysokich lotów. Samo Rock You Like a Hurricane to bardziej bądź mniej subtelna metafora stosunku. No i można się tego spodziewać po zespole wtedy glam rockowym. Ale kilka lat wcześniej, bo w roku 76 wydali album Virgin Killer okraszony taką okładką.
Wiecie, no ja rozumiem ekspresję artystyczną, ale dziesięcioletnia dziewczynka w takiej pozie i w ogóle w takiej sytuacji, no trochę słabo chyba, co? Okładka oczywiście została zbanowana, ale żeby było jeszcze ciekawiej, to artykuł na Wikipedii poświęcony samemu albumowi także na jakiś czas został zbanowany. Co prawda został odblokowany, bo uznano to za element twórczości artystycznej, no ale wiecie, niesmak pozostał. Okładka będąca pokazem hipokryzji oraz wyszukanego trollingu. Metal Up Your Ass, bo tak miało nazywać się pierwsze wydawnictwo Metalliki, miał taką bardzo ładną okładkę. Oczywiście dystrybucja miała z tym wielki problem, no bo zbyt brutalna i w ogóle. No to zespół ją zmienił na młotek ubabrany krwią. Nóż wystający z kibla, mogący dźgnąć teoretyczne dupsko? Bleh, fujka. Młotek uwalony krwią i sugerujący, że komuś nim rozjebano łeb?
A można, jak najbardziej.
Co ciekawe, tytuł oraz grafika promująca Kill 'Em All jest no, skierowana do dystrybucji oraz sprzedawców, którzy nie chcieli za bardzo sprzedawać Metal Up Your Ass, no bo tytuł i grafika były zbyt brutalne. Wiem, że to w dużej mierze same oczywistości, ale gdybym wrzucił swoje inne typy, to prawdopodobnie YouTube by mnie zbanował, no i byłaby lipa.
Jeszcze jak.
No nic nie poradzę na to, że większość okładek była kontrowersyjna, bo było na nich widać dupsko, trupy czy...
Ryuchy.
Ale na pocieszenie mam dla was kilka chujowych okładek. To wygląda jak gra porzucona przez From Software Studio. Wiecie, chcieli zrobić Dark Souls, a wyszedł bieda Gothic i to we wczesnych alfa testach.
Kurwa, co to jest? Co to kurwa jest?
Kaczka Cyborg Terminator. Tam kwadratowy Robocop i zdezelowany R2-D2. No poziom abstrakcji i chujni wręcz taki, że odbiera mi mowę. Ta okładka jest tak zła, że aż dobra. No ktoś się postarał mi o fantazję. Czy ja muszę cokolwiek mówić, czy obie bronią się same? Kaczka Giga Chad. Ja pierdolę. Kończmy już, okej? Na koniec, za co ja lubię okładki. Między innymi za to, że już same w sobie są w stanie opowiedzieć jakąś historię. No a umówmy się, że trzeba się sporo napracować, by uchwycić klimat albumu w jednym statycznym ujęciu. Sama gra kolorami może czasem znaczyć więcej niż cała grafika. Z moich ulubionych to na pewno Rhapsody of Fire, The Frozen Tears of Angels. Kojarzy mi się z mroczną zimą i naprawdę świetnie wprowadza w świat Arinor. Lubię fantasy, zwłaszcza dark fantasy, no i co mogę powiedzieć, sprawdza się idealnie, plus te kolory. Sanctuary, The Year the Sun Died. Trochę inna paleta barw, no i klimat dość mroczniejszy, przynajmniej jeżeli chodzi o okładkę. Post-apo także lubię, no i ta grafika chyba dobrze je przedstawia. Warto zwrócić przy niej uwagę na detale. Tam mamy jakieś rozpadające się ruiny, rozpadające się słońce, jakieś truchła. No, generalnie jest trochę mroczno, Ale i przykuwa wzrok. A z tych, co mam na półce, to na pewno Fragments od Last Feast of the Wolves. Mi się mega ta okładka kojarzy z Cube'em Zero. To jest jeden z tych filmów, które bardzo lubię. Kojarzy mi się z tą niepokojącą atmosferą. Jak ktoś z was nie oglądał, no to nadróbcie. Naprawdę bardzo fajne kino i bardzo fajnie przemyślane. Co jeszcze z innych? No, Fish Basket na przykład. Sam koncept dorsza grającego w kosza. Spoko. Plus nawiązanie do zespołu, do samej nazwy. Jeszcze lepiej. No i raczej wiecie, że nie jestem typem, który lubi kolorowe rzeczy oraz wąchanie kwiatków, więc bo mroczno, bo duszno, bo straszno. Uwielbiam, naprawdę. Trochę długo zbierałem się do tego tematu, bo jakiś rok i mam nadzieję, że nie przedobrzyłem z odcinkiem. No cóż, jeżeli lubicie sobie czasem posłuchać takich pierdół, to oczywiście możecie zarzucić suba, zarzucić jakąś oceną, komentarzem, a także wysłać to znajomym, żeby sobie pooglądali. Może komuś się spodoba. Nie? Spróbujcie, warto próbować. Dla zainteresowanych bądź znudzonych tutaj wyświetlają się moje social media, na które nie tylko wrzucam powiadomienia o nowych odcinkach, ale także podzielę się czasami jakąś dobrą muzyką, wrzucę jakieś story z koncertu, nierzadko ze sceny, no i wrzucam też szoty z takowych, które kręcę, więc jeżeli jest wam potrzebny jakiś camera guy na koncert, festiwal bądź do teledysku, dawajcie znać, piszcie, proszę. No i to by było w sumie na tyle. Także dajcie znać, jak wam się podobał ten odcinek i bardzo chętnie posłucham bądź poczytam, jakie są wasze ulubione okładki i dlaczego. No i postarajcie się napisać coś więcej niż 4 słowa, dobra? Będę zobowiązany, bo ja lubię czytać, jak coś do mnie piszecie. No i co więcej mogę powiedzieć? Widzimy się za jakiś czas. Nie obiecuję, że za 2 tygodnie, ale na pewno nie za miesiąc. Także dzięki wielkie, że jesteście cierpliwi oraz że byliście dzisiaj ze mną. Trzymajcie się, no i widzimy się w następnym odcinku. Cześć.